Komunikacji można się nauczyć. Rola emocji w komunikacji, jak być dla drugiego lustrem. Sama wymiana informacji, stworzenie opinii nie musi jeszcze oznaczać bliskości, którą tworzy dzielenie się przeżyciami, odczuciami, emocjami. Są one bardzo ważnymi składnikami spotkania pomiędzy osobami, tworzą poczucie bliskości, pogłębiają więzi, budują relacje. Otwartość w dzieleniu się sobą daje poczucie głębszego kontaktu, większą możliwość wzajemnej czytelności, lepszego poznania i ogólnego zrozumienia. Wtedy doświadczamy bliskości i zażyłości. Towarzyszyłam kiedyś młodej kobiecie, która ze względu na trudną historię swojego dzieciństwa nie umiała w ogóle wyrażać siebie, ponieważ nie miała kontaktu z własnymi emocjami. Pytana, o co teraz czuje, zaczynała płakać bezradnie, po czym szeptała: nie wiem. Odważyła się jednak rozpocząć proces poznawania siebie. Po 4 latach wspólnej drogi zmieniła się nie do poznania. Nie bała się siebie, nazywała poprawnie emocje i wyrażała potrzeby. Cieszyła się sobą i nowo odkrytym stylem relacji. Dziś jest szczęśliwą żoną i mamą, która z pasją przekazuje swoim dzieciom, jak przeżywać i wyrażać siebie i słuchać innych. Uczucia i emocje są bardzo ważne. Im lepiej potrafimy je w sobie rozpoznawać, nazywać i wyrażać, tym bardziej jesteśmy otwarci na innych. Bogiem.